Witajcie po raz kolejny na moim kanale Internetowa Szkoła Szachowa. Zrobiłem sobie dłuższą przerwę, a teraz wracam z nowym materiałem. Niestety materiał nie jest inspirowany pozytywnymi wydarzeniami, raczej rzeczą bardzo negatywną. Będzie to filmik poświęcony arcymistrzowi Małaniukowi, który kilka dni temu zmarł. Chciałem wam pokazać jedną miniaturkę w wykonaniu arcymistrza Małaniuka. Tutaj w tym konkretnym przypadku jest to partia, którą on grał kolorem czarnym w Tallinie w 1974 roku przeciwko zawodnikowi o nazwisku Priwałow. Nie znam tego zawodnika, natomiast partia jest dość ciekawa, chciałem ją wam pokazać. Pamiętajcie o tym, że Małaniuk to jest trochę taka legenda polskich turniejów otwartych. Ja go pamiętam z turniejów takich jak Polanica, Bydgoszcz, Świdnica. Były to mocne openy. Koszalin, w których on grywał. No, jeszcze jakiś czas temu, może rok temu widziałem go w jakichś turniejach, wiem, że brał udział i trochę dla mnie było to niespodziewane, że zmarł. Kiedyś to był zawodnik, który miał ranking 2600 tam chyba 30 czy 20, czy może nawet trochę więcej, nie pamiętam, co jest ekwiwalentem dzisiaj 2700, 2720, bo tak się zdewaluowały rankingi. Zobaczmy, co tu było grane, więc E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, goniec B5, to jest partia hiszpańska. W partii ze mną Małaniuk, grałem z nim trzy partie, w jednej z nich zagrał G6, to były wszystko partie szybkie, wszystkie trzy przegrałem. Zagrał G6, dostałem dobrą pozycję, po czym po prostu Małaniuk pokazał mi, że mam jeszcze dużo rzeczy do nauczenia, jeśli chcę dobrze grać w szachy. Tutaj w tej partii zagrał jednak A6 i zamiast odejść na A4, co jest naturalną reakcją, białe zdecydowały się na bicie, czyli wariant wymienny, który był stosowany przez Bobby'ego Fischera. Dzisiaj już wiemy, że raczej czarny nie powinien mieć teoretycznych problemów w tym wariancie, jest on pasywny, prowadzi do pozycyjnej manewrowej gry, ale czarny nie powinien być gorszy. Priwałow w tej pozycji zagrał roszadę krótką. Warto zwrócić uwagę na to, że skoczek bije E5 nie działa w tej pozycji z uwagi na hetman D4 lub hetman G5 też było możliwe. Skoczek F3, hetman 4 szach, hetman E2, bicie i bicie. I czarny w mojej opinii jest lepszy, ma prosty plan, goniec F5, długa roszada, ma parę gońców. Biały król jest w centrum, biały musi być trochę gorszy w tej pozycji. Priwałow zagrał roszadę. I teraz zamiast bronić tego pionka, można by go bronić przez hetman F6 czy hetman E7, tak jak pokazują strzałki. Małaniuk zdecydował się na goniec G4 i ten ruch prowadzi do ciekawych, ostrych komplikacji. Dlatego, że po H3 czarny nie bije i nie odchodzi, tylko gra H5. Tak, ktoś może zapytać, jaka jest idea tego ruchu. Otóż bardzo prosta. Okazuje się, że nie można zabić na polu G4. Z uwagi na to, że po biciu na G4 skoczek jest atakowany, ale jeśli skoczek odejdzie, to czarny ma bardzo mocny ruch hetman H4 i nie ma obrony przed matem. Po prostu hetman H1 jest matem i jeżeli biały będzie chciał sobie zrobić furtkę przez ruch F3, To czarny wbije mu gwoździa do trumny przez G3 i będzie próbował dać mata na H1, więc to nie działa. Jeśli w tej pozycji biały się zreflektuje, jednak stwierdzi, że odda tego skoczka przed ruchem G3, to czarny zabije, a następnie zagra goniec C5. Z ideą hetman D7, H3, tak jak strzałki pokazują, w mojej opinii czarny nadal tutaj jest lepszy. Biały ma pewien problem w tej pozycji. Oczywiście Priwałow nie zabił na G4. Znał doskonale pułapkę, zagrał D3. Hetman F6, więc czarny stroi się do ataku na skrzydle hetmańskim. I skoczek BD2. Teraz możliwe było też goniec E3. Z późniejszym skoczek B na D2. I teraz czarny na przykład nie powinny grać wyglądającego na pierwszy rzut oka analogiczne tego ruchu, czyli długiej roszady. No, wygląda logicznie, tak? W końcu w poprzednim wariancie widzieliśmy, że jeżeli zabije, no to mamy to hetman H4. Otóż okazuje się, że w tym wariancie, akurat w tej konkretnej pozycji HG4 działa. Dlaczego? Dlatego, że po HG4 atakowany jest skoczek, ale on może odejść. I teraz skoczek i hetman atakują punkt G4, więc jeżeli czarny zagra hetman H4, jak w poprzednim wariancie, który pokazywałem, czarny chce dać mata, to biały po prostu gra tutaj. Atakuje króla i hetmana, następuje wymiana i biały ma wygraną pozycję. Tak? Zobaczcie. Ok, w związku z tym lepszy oczywiście od długiej roszady jest goniec bije F3. Następuje seria wymian, po której jest pozycja mniej więcej równa, bardzo nudna. Obie strony mają defekty w swojej strukturze pionowej. Tutaj są to zdublowane piony, tutaj są zdublowane piony, ten pion jest słaby. Bardzo nudna pozycja. Skoczek BD2 nastąpił w partii jednak. Ja w tej pozycji osobiście kiedyś grałem jedną partię z całkiem niezłym zawodnikiem, również z Ukrainy. Zagrałem G5 i partię wygrałem, ale filmik nie jest o mnie. Skoczek E7 zagrał arcymistrz Małaniuk, więc strzałki pokazują drogę do tego skoczka. Najlepszym polem byłyby pola być może F4 lub H4. Wieża E1, no i skoczek G6, tak, kontynuacja planu. Teraz biały w tej konkretnej pozycji być może powinien grać coś w stylu B3, żeby wyprowadzić gońca na to pole. Zagrał jednak D4. Patrząc na to, że król czarnych jest w centrum, no okej, ale temu królowi tak naprawdę nic nie grozi, ciężko jest się do niego dobrać. Małaniuk po prostu zagrał gońcem na D6. I teraz czarny ma już całkiem niezłą pozycję. Biały gra H bije G4, H bije G4 i tu jest błąd, który kosztuje porażkę czarne. Białe, przepraszam. Biały zagrał D bije 5.
Tak, zabił w tej pozycji. Co było lepsze? Lepsze było skoczek H2. Priwałow odrzucił ten ruch prawdopodobnie ze względu na możliwość poświęcenia wieży. Zobaczcie teraz. Wieża bije H2. I okazuje się, że teraz odbicie królem, naturalny ruch, prawda? Przegrywa ze względu na hetman F2. I biały król zostanie zamatowany bardzo, bardzo szybko, bo jest idea dania szacha tutaj, może G3, może po prostu długa roszada, wieża H8, ta pozycja jest absolutnie wygrana, skoczek może wejść na F4 również. Ta pozycja jest absolutnie wygrana dla czarnych. Priwałow to widział i prawdopodobnie dlatego ruch skoczek H2 odrzucił, ze względu na wieża bije H2. Okazuje się jednak, że białe nie muszą bić tej wieży, mogą zagrać lepiej. Lepszym ruchem jest hetman bije G4. Wydaje mi się, że w tej pozycji czarny jest minimalnie lepszy po wieża H4. Ja preferuję czarne z uwagi na to, że jeżeli uda się czarnym, jeśli biały by się wycofał hetmanem, oczywiście nie musi się wycofać, może zagrać gońca hetman F5, ale gdyby się wycofał hetmanem na przykład na to pole, to w tym momencie plan pokazany na strzałkach działa, roszada i wieża H8 i biały jest w tarapatach. Jednak w tej pozycji, tak jak mówię, skoczek H2 było najlepsze. W tej pozycji nastąpiło D bije E5, atakując gońca i hetmana. Więc arcymistrz Małaniuk zagrał goniec bije 5 i biały zagrał skoczek bije 5. Prawdopodobnie Priwałow myślał tutaj o tym, że uda mu się, żeby wymienić materiał, że uda mu się wymienić materiał i w ten sposób zmniejszyć potencjał atakujący czarnych. Tyle tylko, że to nie są warcaby i bicie nie jest przymusowe. I w związku z tym czarny nie odbija tego skoczka, tylko gra ruch hetman H4, który prawdopodobnie Priwałow po prostu przeoczył. To jest już wygrana pozycja. W partii nastąpiło jeszcze F4. Biały próbuje dawać sobie trochę potencjalnie w przyszłości pól do ucieczki, bo niestety ale ten hetman jest bardzo aktywny, ale zamiast dawać od razu szacha, oczywiście biały najpierw może zagrać G3, żeby zabrać to pole królowi. Król F1. Skoczek F4. Tu biały się poddał, dlatego że nie może uniknąć mata. Na przykład, no, te pola są przede wszystkim zablokowane, grozi to. Gdyby biały chciał się bronić skoczkiem, na przykład skoczek F3, to następuje następujący taki mat. O. Także, no cóż, ciekawa partia Małaniuka, zakończona ciekawym atakiem. Wydaje mi się, że interesująca dla każdego, kto gra czy białymi, czy czarnymi obronę, przepraszam, partię hiszpańską. Postaram się, jeśli będę miał czas, nagrać jeszcze jeden, może dwa filmiki dotyczące partii, ciekawych partii arcymistrza Małaniuka, człowieka, którego starsze pokolenie czy średnie pokolenie szachistów powinno doskonale znać. No, był to człowiek, który grywał w Polsce regularnie, był to bardzo silny arcymistrz, bardzo ciekawa osobowość, już go z nami nie ma.
Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Nagram być może kolejny dotyczący arcymistrza Małaniuka, być może jakiś inny, więc subskrybujcie kanał. Możecie polubić mój profil na Facebooku. Niedługo planuję niewielki konkurs na tym profilu, także osoby, które polubią profil i jednocześnie zasubskrybują kanał, będą mogły wziąć udział w tym konkursie i coś wygrać. No i tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.